31 października 1938 roku Ameryka pogrążyła się w niewyobrażalnej panice. Miliony słuchaczy radiowych, niczego nieświadomych, włączyło swoje odbiorniki, by usłyszeć coś, co na zawsze zmieniło ich postrzeganie rzeczywistości. W eterze rozbrzmiała audycja Wojna Światów, mistrzowsko zaadaptowana przez młodego Orsona Wellesa. Realistyczne meldunki o inwazji Marsjan, podane w formie wiadomości specjalnych, były tak przekonujące, że ludzie uwierzyli w prawdziwy atak obcych. Strach ogarnął całe miasta. Ludzie masowo wybiegali z domów, uciekali z miast, a linie telefoniczne na policję były zablokowane. To była fikcja, ale jej siła była tak ogromna, że na zawsze zmieniła świat mediów i pokazała, jak potężna może być ludzka wyobraźnia. A ty? Co byś zrobił?